Serdecznie myśli produkować. Jeżeli ktoś ma możliwość w rodzinie, niech namaluje, niech, niech maluje e, obrazy na ten temat, niech właśnie pisze wiersze, a może uda nam się stworzyć piękny, piękny właśnie hymn, właśnie hymn, hymn pamięci bezimiennych patriotów. Hymn pamięci bezimiennych patriotów. Będzie to wielką, wielką nagrodą za ich cierpienia i za ich śmierć, że odeszli. Bóg zapłać.
Pani sędzio, gdyby pani sędzia pozwoliła, to my byśmy zaśpiewali taki tekst, który był śpiewany na Radzie Warszawy w ubiegłym roku. I jest na melodię Ojczyzno ma.
A mają
Wszystkim rozdałem. Jakby pani sędzia chciała obserwować, to proszę bardzo. Można od pana Wojtka poprosić ten mikrofon.
Pani sędzia, a jeszcze ja mogłabym jedno słowo powiedzieć, bo tak pięknie właśnie, póki my żyjemy, a co dalej?
Pani... Prosimy oczywiście.
A czy nie należałoby naszych dzieci, nasze wnuczki tym zachęcić i, i wprowadzić i właśnie tutaj jakoś właśnie to by należało.
No to robimy to.
Ja też tak,
Po drodze, po drodze zauważyłam młodego człowieka, który z czcią skłonił głowę, przeżegnał się i bardzo pięknie zainteresował
tak.
Tak, proszę Państwa, pomnik.
się.
Tak, bardzo dziękuję, to jest słuszna myśl, bardzo słuszna.
Tak mi się wydaje, że, że właśnie trzeba bardzo w naszych rodzinach dzieciom, wnuczkom przekazywać.
Proszę Państwa, utrwaliłam to, ile mogłam, co zrobiłam dla tej sprawy.
Tak.
Przeprowadziłam śledztwo. Po śledztwie nie, materiały poszły, poszły do Niemiec. Potem napisałam trzy książki. Potem napisałam trzy książki, już nie jako prowadzący śledztwo, ale prowadzący badania historyczne. A ostatnio z inicjatywy, z, z mojej inicjatywy, z mojej inicjatywy i przy dalszym prowadzeniu państwo zbudowaliśmy pomnik. To wszystko jest właśnie dla tej, dla tej pamięci. Kto mógł, to mógł, też dorzucił, dorzucił jakiś grosz. Także uwaga bardzo celna, bardzo trafna.
Tak mi się wydaje. Ja swoim wnuczętom przekazuję.
Czy można zaśpiewać?
Także tak, głośno.
Próba mikrofonu, czy słychać coś?
Na jaką melodię?
Yy, Ojczyzno ma. Wszyscy znamy tą melodię.
Proszę.
Warszawo ma, znowu jesteś oszukiwana, znowu duma twa narażana, znowu musisz w oporze swym trwać. Prawne akty ci napisali, Sejm i radni zgodzili się, przy gazowni miejsce przyznali, inni radni są teraz na nie. Warszawo ma, znowu jesteś oszukiwana, znowu duma twa narażana, znowu musisz w oporze swym trwać. Fałsz historii za prawdę uznali, tylko garstkę chcą ofiar czcić. Tam, gdzie getto pomnik przyznali, jakże długo z nas będą tak drwić. Warszawo ma, znowu jesteś oszukiwana, znowu duma twa narażana, znowu musisz w oporze swym trwać. Chcemy polskie ofiary zagłady z K L Warschau uczcić nasz lud, który w murach Warszawy bezradny był, gdy Niemcy wpadali na lód. Warszawo ma, znowu jesteś oszukiwana, znowu duma twa narażana, znowu musisz w oporze swym trwać. W twoim godle zwycięska jest Nike, lecz nie umie bronić swych spraw. My zbieramy się pod pomnikiem usypanym z kamieni wśród traw. Warszawo ma, znowu jesteś oszukiwana, znowu duma twa narażana, znowu musisz w oporze swym trwać. Nasza prośba, Boże, jest wielka, abyś pomoc i łaskę nam dał. Pawełka dla Polaków monument Warszawo ma, niech się wdzięczność w sercu Twym zrodzi, gdy przybędą starsi i młodzi, K L Warschau ofiary tam czcić. Warszawo ma, niech się wdzięczność w sercu Twym zrodzi, gdy przybędą starsi i młodzi, K L Warschau ofiary tam czcić.
Brawo, dziękujemy
Dziękujemy bardzo.
Jeśli pani sędzia by pozwoliła, to jeszcze moglibyśmy zaśpiewać Rotę Warszawską i ja już tekst daję.
Dziękujemy wszystkim za odśpiewanie.
Proszę chwileczkę. Już tekst pani sędzi dam. Rota Warszawska. Uczcijmy pamięć braci swych, zabitych Niemców planem. Niech cała Polska modli się pacierzem oraz psalmem. Niech sprawiedliwy przyjdzie czas, polskość umacnia w nas, polskość umacnia w nas. Hołd oddajemy tu, gdzie krzyż, gdzie prochy naszych braci, oczy wznosimy nasze wzwyż, a niech się wstydzą kaci. Tu nas prowadził polski głos, nas nie pokona los, nas nie pokona los. Pod krzyżem wielki leży głaz, z wykutą liczbą ofiar, które zabijał strzał i gaz, spopielał pieców pożar. Ofiary K L Warschau tu, nie ulegniemy złu, nie ulegniemy złu. Tu Warszawian Boże, weź swe ręce wprost do nieba, niech się zamienia krwawa rzeź w moc, której nam potrzeba. Niech Chrystus broni naszych sił, oby w nas zawsze żył, oby w nas zawsze żył. Warszawa chce mieć pomnik swój i swej godności bronić, modlitwą czcić zgładzony lud, tożsamość Polski chronić. Nas nie pokona żaden trud, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg.